To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wtedy uczniowie zrozumieli.
W Sephora znajdziesz najpiękniejsze prezenty dla swoich bliskich.
Obecność, Słowo Chrystusa otwiera uczniów na zrozumienie.
Tylko teraz do 30% rabatu na setki hitów, w tym bestsellery zapachowe, pielęgnacyjne i makijażowe. Więcej pomysłów na prezenty w perfumeriach i na sephora.pl.
Odkrywają, że Boża obietnica spełnia się właśnie tu i teraz, w tym, co ich otacza,
Sephora. I belong to something beautiful. Codziennie wygrywają dwie rodzinne nagrody. Wyjazdy do Zakopanego, aparaty natychmiastowe Polaroid i świąteczny portfel. Kup Helena i zarejestruj paragon na wybitneświęta.pl.
w ich nadziejach i troskach, w ludziach, których spotkali.
Święta takie jak lubisz. Od czwartku barszcz czerwony familijny Kapus 1,5 litra 5,99, a pierogi z kapustą i grzybami z Lady 99 groszy za 100 gramów w Kaufland.
Spróbuj z podobną uważnością popatrzeć na swoje serce, na swoje otoczenie, na
Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Fajne mieszkanko.
ludzi, których spotykasz.
Tylko chciałoby się tak troszkę doklimacić na święta. Szukasz inspiracji na leroymerlin.pl i wybierasz nowy kolor na ścianę.
Poszukaj subtelnych znaków Bożej troski o ciebie.
Bo teraz kupując dwie farby Beckers jesteś 3 dychy do przodu. Okej. A do tego lampę wiszącą Canello już za 599. Jeszcze tylko parę dodatków i jest spokój na święta i radość z magicznego wnętrza. Proste, proste. Leroy Merlin. Chyba w tym suku ukradł cień. Trwał mord w cień tak. Emma jest jednak bardzo spokojny. Jeszcze próbuję zrozumieć, co tu się dzieje. A ty zaś gotowa na to, dorosła.
List do Mikołaja napisany, karp w galarecie jest, sianko mam.
O, a z naszą ofertą to dużo sianka w kieszeni zostanie.
Tam w kieszeni. W prezentach ulokuję.
Teraz smartfony 5G do 70% taniej w ofercie z abonamentu.
Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa:
Zbieramy na prezent.
O, gruby w tym roku Mikołaj będzie.
czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz?
Cześć do Play. Na święta Xiaomi Redmi 13C 5G do 70% taniej.
On odparł: Eliasz
Po Play płacisz mniej. Play.
Balon Mikołaj?
istotnie przyjdzie i wszystko naprawi.
A nie, już wszystko mam. Parownica ręczna Philips z serii 5000.
Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu.
Uwolnij swój styl z parownicą ręczną Philips z serii 5000.
Teraz w Media Expert nowość. Parownice do ubrań Philips z serii 5000 już od 229 zł. Najlepsze okazje na weekend w Aldi. Do niedzieli włoska babka panettone tylko 19,99. Cytryny aż 50% taniej. A olej wielowiarowy tylko 12,99.
Na zakończenie rozmawiaj z Jezusem o tym, co cię poruszyło.
Raz Aldi. Zawsze z niskim.
Trwaj w pragnieniu uzyskania odpowiedzi na pytania, które zadajesz Bogu.
Oliwer Popacz, Telewizja w Polsce 24. Witam Państwa bardzo serdecznie, z Damian Flisowski. Witaj, Damianie. No, dzieje się w Warszawie. Z jednej strony mamy ostatnie pokolenie, z drugiej strony mamy Rafała Trzaskowskiego, który raz ich popiera, raz ich nie popiera. No, można stracić głowę.
To prawda, ale też wydaje mi się, że nie ma jasnego potępienia działań tej organizacji. W Niemczech ta organizacja uznana została za organizację terrorystyczną, mówię oczywiście o ostatnim pokoleniu. W Polsce takiej reakcji nie mamy, czy to ze strony Rafała Trzaskowskiego, czy już wyżej, idąc premiera Donalda Tuska.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na
Przydadzą to
No, chyba raczej ten bilans jest dość negatywny, jeśli chodzi o spojrzenie Polaków, spojrzenie kierowców, no bo blokują drogi, więc czy się przydadzą?
początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
No trudno powiedzieć. Widzimy też po tej frekwencji, która była niewielka wczoraj, że raczej nie ma zainteresowania tymi postulatami. No, trzeba nazwać wprost tych ludzi. To są ekoterroryści z takim aktywizmem klimatycznym, niewiele oni mają wspólnego. Bardzo radykalne działania, widzieliśmy przyklejenie się do nawierzchni miasta. I też przypominam sobie taką jedną scenę z tych akcji prowokacyjnych, bo tak trzeba je nazwać, kiedy nie przepuszczali nawet karetki pogotowia jadącej do szpitala. To pokazuje, że no, tam nie ma żadnych zasad. To chodzi o to, żeby zrobić wokół siebie dużo szumu, żeby o tej organizacji mówiono, natomiast nic, nic, nic więcej. No, dosyć niebezpieczne działanie i ja tak myślę, że nie tylko ja, ale wiele osób jednak oczekiwałoby tego, żeby uznać tę organizację za organizację terrorystyczną, patrząc na to, co się dzieje wokół tej sprawy.
No ale wiesz, ostatnie pokolenie twierdzi, że to jest nieprawda, że w Niemczech faktycznie, chyba nie wiem, może mogę powiedzieć, macierza została uznana za organizację ekoterrorystyczną. No wczoraj chyba z ust ich rzeczniczki prasowej słyszeliśmy, że to jest nieprawda. No też się gubią, ale faktycznie wyrok sądu.
Pan premier Donald Tusk nie będzie mógł z KPRM-u wyjechać, bo na podjeździe te osoby się przykleją.
Powiem ci, to się dopiero Donald Tusk wścieknie.
No pewnie tak, bo już nazwany został, że stoi po tej stronie, gdzie stało ZOMO przez te osoby z ostatniego pokolenia, więc no kto wie, co się wydarzy, ale myślę, że tutaj ta kancelaria premiera może ucierpieć w najbliższym czasie.
Słuchaj, nie dawaj na naszej antenie pomysłów, które mogą wykorzystać.
Ja absolutnie nie daję. Zapytałeś o to, co może się wydarzyć, więc ja tak przypuszczam, no bo te osoby sugerowały, że premier nie chce się z nimi spotykać, więc jakieś działania będą musieli w tym kierunku podejmować, więc no, a takim obiektem urzędowania premiera no, jest kancelaria szefa rządu.
No wiesz, jedno sugerują, drugie robią, trzecie myślą. Damian, zobacz, pozwolisz, że przejmę pałeczkę, ale oczywiście pozostaniemy w wątku ostatniego pokolenia, no, które wczoraj
Planowało zablokować Wisłostradę na wysokości mostu Gdańskiego. No, jednak tak się złożyło, że ten zapowiadany przez nich wielki, ogromny protest, no jednak nie wypalił, przyjechała policja, wszyscy kulturalnie zostali przeniesieni na chodnik, na ścieżkę rowerową. Co ciekawe, na miejscu była obecna Marianna Kleiber, byli obecni dziennikarze wielu telewizji, nawet byli obecni przedstawiciele partii Korwin, którzy zorganizowali tak pospiesznie swój protest, gdzie wspierali jednak emisję CO2 i zauważyli, że Europa staje się coraz bardziej zielona. Był obecny również prezes Janusz Korwin-Mikke, ale dzisiaj na naszej antenie pan poseł Łukasz Kmita skomentował wspomniany przeze mnie już dzisiaj wielokrotnie protest ostatniego pokolenia. Zobaczcie Państwo.
Szanowni Państwo, przypomnę, że
200 zł zwrotu za zestaw. Szczegóły i ograniczenia na kuchniasamsung.pl.
Myślą powiedzieć, że
Myślisz o zakupie samochodu? Sprawdź automarket.pl.
bardzo, bardzo ciekawe, ale rzeczywiście tutaj Platforma Obywatelska i posłowie popierają te proeuropejskiej, zapominają, że w kraju no chociażby
Znajdziesz tam używane samochody ze sprawdzonym stanem technicznym, w promocyjnych cenach leasingu i wynajmu. Automarket.pl.
Podaruj piękno z Douglas. Wybierz zapach dla bliskich teraz w świątecznych super cenach z rabatem do 30%.
partii, która wygrała wybory prezydenckie Prawo i Sprawiedliwość, to nasza okazja, jest na zewnątrz są bardzo proeuropejscy, prodemokratyczni, a w Polsce robią chyba dokładnie to, co tutaj w Gruzji robi
A wśród nich Versace Bright Crystal, Boss Bottled i wiele innych. Szczegóły w perfumeriach Douglas i na douglas.pl.
Super weekend w Kauflandzie!
gruzińskie maleństwo.
W tę sobotę i niedzielę z Kaufland Card.
Ale nawet tych wyborów na prezydenta zobaczymy, bo ocenia obserwatorów z Gruzji oraz rozpocznie się kryzys konstytucyjny.
Soczysta polędwiczka wieprzowa w opakowaniu 24,99 za kilo, 2 kilo na osobę. A masło ekstra łaciate 5,66 za opakowanie przy zakupie 3, 6 na osobę. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Pani Salome już zapowiedziała, że nie wystartuje w wyborach, już zapowiedziała, że będzie się dalej uważać za prezydenta Gruzji, ponieważ no, podobno ona ma nawet listę jest nielegalna.
Już w najbliższy weekend targ świąteczny i festiwal pierogów świata w Polsat Plus Arenie Gdańsk. Przyjdź, przybij piątkę świętemu Mikołajowi. Targ świąteczny to okazja do kupienia oryginalnych prezentów, świątecznych ozdób, aromatycznych pierników i rozgrzewających napojów.
Ale proszę Państwa, Zofia jest na miejscu, obserwuje te wydarzenia i są sytuację.
Na festiwalu pierogów świata spróbujesz gruzińskich pierogów.